Na temat tego, jak wygląda piekło, opisane przez Dantego Alighieri, zrobiłem już dosyć obszerny materiał. Jest on jednak długi oraz skierowany głównie w stronę opisu całości katolickiego piekła, więc wielu ludzi mogło nie dotrwać lub po prostu pominąć sam cel przebywania w tym strasznym miejscu, czyli tortury. Dziś więc zaprezentuję wam listę kilku piekielnych tortur, jakie w piekle cierpią grzesznicy. Pierwsza z nich polega na wykorzystywaniu w dość kreatywny sposób otaczającego terenu. Na drzewach zawieszone są ostre przedmioty lub kawałki szkła, rozgrzane metale i tym podobne. W miejscu tym panuje wieczny, przerażająco potężny huragan. Ciała grzeszników są jego mocą miotane o drzewa, zaś zawieszone na nich zabawki okaleczają ich. Nawet jeśli jakimś cudem grzesznik nie trafi na żaden z przyrządów, wciąż czeka go bolesny upadek z wysokości, po którym natychmiast jego ciało zostanie ponownie porwane. Kolejna z tortur bazuje na głodzie. Dusze grzeszników nie stracą przytomności. Uczucie głodu będzie narastać w nieskończoność. Brodząc w bagnie stworzonym z odchodów i wymiotów, w akcie desperacji będą próbować to zjadać, lecz nawet te obrzydliwości wrócą na ziemię, nim grzesznik zdąży je przełknąć. Trzecią z tortur jest zamykanie grzesznika na wieczność w płonącym od zewnątrz grobie. Temperatura wewnątrz sięgająca niewyobrażalnego poziomu, uczucie topiącej się skóry oraz świadomość, że śmierć nie będzie wybawieniem. Tak prezentuje się wieczność. Czwartą z piekielnych tortur jest krwawa walka z innymi grzesznikami, której przyglądają się usatysfakcjonowane demony. Ludzie nie mogą przestać, nie mogą też umrzeć. Odcięcie głowy czy nawet rozczłonkowanie na kawałki nie sprawi, że dusza utraci świadomość, zaś inni będą je deptać, miażdżyć i ciąć po wieczność. Piątą z tortur jest przemienienie duszy grzesznika w drzewo. Pod tą postacią sparaliżowani na wieczność będą czuć, jak nad ich ciałami znęcają się demony, odłupując gałęzie, zrywając korę, wyrywając korzenie, wydłubując dziury i tym podobne. Szóstą z tortur na tej liście jest całkowite zamrożenie człowieka, zostawiając nad lodem jedynie część głowy od oczu w górę. Ci ludzie cierpią ból płynący zarówno z głodu, pogłębiających się ciągle odmrożeń całego ciała oraz faktu, iż nie są w stanie złapać oddechu.
Próbować złapać jeden oddech przez całą wieczność. Tego nie można sobie nawet wyobrazić. Zaś fakt, że wciąż mogą widzieć, sprawia, że nigdy nie przestaną być świadomi. Jeśli zaciekawił Was ten materiał, mali sadyści, zapraszam do odsłuchania mojego materiału z dokładnym opisem piekła, opisanego przez Dantego Alighieri. Przypominam, iż materiał z tego odcinka jest na podstawie konkretnych zapisków, a nie moich fanaberii. Oraz dodaję, iż nie jest to ani moim stanowiskiem odnośnie wiary, ani stanowiskiem Kościoła. Ja tylko powiedziałem wam pewną ciekawostkę. Zaś reszta należy do was. Śpijcie dobrze, dzieciaki. Miłego wieczoru.